Na wniosek burmistrza Piotra Płudowskiego zwołana została sesja Rady Miasta. Burmistrz przedstawił radnym projekt uchwały dotyczący zmian w budżecie, zarówno po stronie wydatków, jak i dochodów.
Taką ważną zmianą, którą dzisiaj wprowadziliśmy, było wprowadzenie do budżetu kwoty 99 tysięcy. To jest kwota na budowę dwóch stref aktywności, otwartych stref aktywności na ulicy 700-lecia i przy ulicy Stawki. Druga bardzo ważna zmiana budżetowa, kolejna inwestycja, to jest dofinansowanie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jest to dofinansowanie na budowę windy w szkole podstawowej nr 5. Jest to kwota przekraczająca 80 tysięcy. Również na dzisiejszej sesji zostały zaplanowane pieniądze na dokończenie odcinka w Alejach Tadeusza Kościuszki. Jest to kwota 30 tysięcy, 20 tysięcy to są pieniądze, które powstały z różnego rodzaju oszczędności, jak również lokat bankowych, które nasze miasto posiada, a kwota 10 tysięcy to są oszczędności poprzetargowe z ulicy Kilińskiego po rozstrzygnięciu przetargu na dostarczenie i wykonanie nawierzchni bitumicznej na tym odcinku.
W projekcie zmian budżetowych znalazł się również zapis o zwiększeniu środków na rewitalizację zalewu Zimna Woda. Do tego zadania dołożono 35 tysięcy złotych.
Jedna z czterech części przetargu dotyczy infrastruktury energetycznej, tak w dużym uproszczeniu bym powiedział. Pierwotny kosztorys przewidywał kwotę 205 tysięcy. W pierwszym postępowaniu nie udało się wyłonić wykonawcy tego zadania. W kolejnym udało się takiego wykonawcę wyłonić. Niestety tylko jeden oferent był i niestety okazało się, że jest to kwota wyższa od tej zaplanowanej w kosztorysie. Przypomnę tylko, że te kosztorysy nie są z tego roku i okazuje się, że te postępowania, które teraz prowadzimy, niestety okazuje się, że są rozstrzygane przy wyższych kwotach i tak tutaj się rzeczywiście też stało. Jest to kwota wyższa o 35 tysięcy złotych. To są wszelkiego rodzaju prace związane z przebudową, nazwijmy to w uproszczeniu, infrastruktury energetycznej.
A co jeżeli chodzi o tą trzecią część rewitalizacji zalewu, czyli wyciąg do nart wodnych? Tam po raz kolejny nie udało się znaleźć firmy, która by chciała podjąć się tego zadania za pieniądze zaplanowane w budżecie. Co dalej?
Tak, rzeczywiście przeprowadziliśmy trzecie postępowanie, trzeci przetarg i cóż, i okazało się, że tak jak przy pierwszym rozstrzygnięciu przetargu jest jedna oferta, niestety jest to oferta o kwotę 900 tysięcy wyższa aniżeli ta planowana na poziomie około 2 milionów 400 tysięcy złotych. Podjąłem decyzję, że w tym momencie wstrzymamy się z tym rozstrzygnięciem, to znaczy nie będziemy szukać tej kwoty 900 tysięcy złotych, poczekamy i postaramy się rozstrzygnąć to jeszcze w przyszłym roku. Jest to zadanie wieloletnie, więc tutaj nie mamy jakiejś takiej presji, kompresji czasu, że musimy to koniecznie rozstrzygnąć w tym roku. A powiem nawet więcej, już na ten moment, w którym dzisiaj jesteśmy, czyli to jest koniec sierpnia, nie byłoby fizycznej możliwości, żeby te pieniądze, które były zaplanowane na realizację tej części inwestycji, tej części jednej z czterech. Nie ma czasu, żeby to zrealizować. Dlatego moja propozycja i moja decyzja była taka, aby poczekać i w przyszłym roku na spokojnie podejdziemy do tego jeszcze raz. Czy będzie taniej? Pewności nie mam. Natomiast no, kwota 900 tysięcy wyższa od tego, co jest zaplanowane, jest po prostu dla mnie zbyt dużą kwotą i od tak nie możemy w mojej ocenie podjąć decyzji o dołożeniu tych pieniędzy. Musimy szukać innego rozwiązania.
Burmistrz przedstawił też radnym propozycję przekazania Ośrodkowi Sportu i Rekreacji 30 tysięcy złotych na zakup nowego elektronicznego systemu obsługi klienta na krytej pływalni Delfinek.
Chcę, aby już na jesieni tego roku na naszej pływalni krytej był automatyczny system, może nie poboru opłat, ale wchodzenia, opuszczania, tak aby nie było jak dotychczas, że wchodzimy o równej, zawsze o równej godzinie, a już za 15 minut przed kolejną pełną godziną wszyscy muszą opuścić basen. Jeżeli ktoś chce pozostać dłużej, oczywiście pozostaje. Da nam również to taki komfort, że nie będzie takiej dużej kumulacji o równej godzinie osób chcących wejść na basen. Kiedy przyjdę, w tym momencie wchodzę sobie po prostu na basen. Również w momencie, kiedy zechcę opuścić basen, może to być godzina, może to być dłużej. Jest to oczywiście decyzja już samej tej osoby. To nie są jedyne zmiany, natomiast w tym momencie mówię o zmianach budżetowych, o przesunięciu pieniędzy dla Ośrodka Sportu i Rekreacji na stworzenie infrastruktury, która umożliwi tego typu rozwiązania.
Zmiany budżetowe zaproponowane przez burmistrza uzyskały poparcie wszystkich radnych biorących udział w obradach.
Cieszę się z tego, że ta decyzja była jednogłośna, nie było tutaj żadnych wątpliwości co do zasadności tych zmian budżetowych, które zaproponowałem.
Kolejna planowana już sesja Rady Miasta ma odbyć się pod koniec września.